Witam, tu Wichu1993, to jest kolejny odcinek Stardew Valley. Kupiłem nasionka kolejne na cranberry seedy i po prostu nasza farma zaczyna żyć. Już zaczyna żyć, czyli nie będę już za każdym razem podlewał. Jeszcze ta kukurydza mi została do podlewania i te trzy rzeczy do zadania, do tych paczek. Nie wiem za bardzo, co zrobię z tymi nasionkami, co mi zostały. Wiecie co, ja mogę je wykorzystać w inny sposób. Po prostu jak szklarnię będziemy mieli, no to wtedy możemy sobie te nasionka, które mi zostaną, zasiać. Nawet zimą, latem, te nawet z innych sezonów i będą one rosły. Więc szklarnię będziemy mieli tak czy siak prędzej czy później, bo właśnie po to idę. Musimy tylko zrobić jeszcze na zwierzaczki krop, nie, nie. No kurnik trzeba zrobić i stodołę, i mleko pozyskać, ale to nie będzie trudne. Jest jeszcze jeden sposób, oprócz kupowania, to mogę parę rzeczy, czekaj, parę rzeczy zdobyć. Niech zobaczę, gdzie to jest, chyba to jest to. Tak, greenhouse. No to na przykład cloth mogę zrobić ze śmieci, nawet z łowienia, bo jak mam recycler, to mogę zdobyć to, jelly, honey będziemy musieli zdobyć, czyli musimy miód zrobić, ule. Tutaj te rzeczy to drzewa musimy posiać, jabłka też, aprikot chyba nie, albo tak. No. No jakoś to będzie, jakoś to zrobimy. Dobra, teraz tak, nie będę tutaj nawoził. Po prostu podlejmy to, posiejemy. Co mi zostanie, to z tych zapasowych posieję i mamy tak naprawdę wszystko na ten sezon posiane. Chyba że będę jeszcze więcej dawał farm, ale to zależy od tego, ile mam do skrafcenia sprinklerów. Muszę złoto pozyskać, więc pewnie zrobię cięcie i pójdziemy po złoto. Bo czemu nie? To jest chyba dobry pomysł. Taką mam nadzieję. A, będzie okej. Będzie okej. Dobra, zostało mi tylko tyle tu pola, więc mogę sobie tutaj coś posadzić. Może to 10 dni rośnie, to rośnie 5 dni. I jeszcze kontynuuję całkiem cały czas produkcję, a to 13 dni pumpkin. Posadzę pumpkiny, bo pumpkiny to pumpkiny. Dodatkowo zrobimy jeszcze tutaj kolejną farmę, znaczy kolejne pole. Może ono będzie już złączone z tym polem, bo czemu nie?
Myślę, że będzie ok. Jak ja lubię to kosić. <laughs> Fajnie się kosi. Może jeszcze drugi silos się zbuduje, bo ten jeden to trochę mało, a mamy tutaj pełno trawy. Więc drugi silos bym mógł zbudować tu albo no gdziekolwiek, no. Grzybki. No się tu jeden grzybek mi został do zebrania. Zobaczymy, jak to będzie. Tak samo myślę, żeby te farmy, te dwie tu połączyć ze sobą. Te może nie, może te już niech zostanie tak jak jest. Złoto, mam w ogóle jakieś złoto? Cały czas przepalając oczywiście nowe rzeczy. Węgiel też niedługo się skończy. Będę musiał kupić albo wykopać. Weźmy sobie to, postawmy tutaj i zacznijmy coś robić z tego. No, nie mam chyba żadnych owoców. Mam. Niech się robi. Czemu nie? A teraz tak. Czy ja mogę zbudować recycler? Chyba nie. Charcoal Kiln będzie dobry do tworzenia właśnie węgla. I bym chciał tego zbudować dosyć dużo. Ale recyclera nie mamy. Dlatego będziemy musieli fishing trochę podtegować. Golda też nie mamy. No nie. No dobra, więc wiecie co? Zrobimy tak. Schowam te nasionka, co mam. Rzeczy, których nie potrzebuję. I weźmiemy wędkę i idę połowić, żeby tego skilla zdobyć. Węgiel weźmiemy. Kwarc przepalimy i żelazo. Niech się przepala. Wędka, gdzie jest moja wędka? Tu jest wędka. Dobra, wędka jest i idziemy łowić. Ui. A, czekaj, jeszcze moment. Jeszcze tylko sprawdzę. A, mam słabe, mam pecha, więc do kopalni nie idziemy. Dobra, to ja idę tu łowić. Tutaj będę łowił, ponieważ ja tylko chcę skill fishingu, nie chcę ryb. A to też zwiększę tego skilla. Boom, już dawno nie łowiłem. Dobra. Wszystko mi tutaj zarosło, więc musiałem trochę się pozbyć tej trawy, bo nie widziałem spławika. Dlatego teraz możemy sobie łowić bez problemu. Dobra, jeżeli ktoś nie pamięta, jak się łowiło, no to tutaj łowienie jest proste i zarazem trudne.
Pokazywałem w pierwszych odcinkach chyba łowienie, ale jeszcze raz pokażę. Więc łowimy, czekamy, aż coś złapie. I czekamy. I teraz łapiemy coś. Jeżeli to jest śmieć, to od razu łapiemy. Jeżeli nie ryba, to będziemy musieli powalczyć z tą rybą. Chociaż tutaj tych ryb nie ma chyba. Ale mnie obchodzą śmieci, ponieważ te śmieci będą... Z tych śmieci zrobimy rzeczy. I to jest ważne. Ups. I to jest właśnie ważne. Więc nie pokażę za bardzo, jak ryba się tutaj łapie, rybę. Ale wszyscy na pewno wiecie o tym. Jeszcze muszę tą kukurydzę tutaj podlać, bym zapomniał. To zrobię teraz. Lada moment. O, teraz. Podlejmy tą kukurydzę. Raz. Dwa. Trzy. Już się męczę. Cztery. Shit. Potrzebuję czegoś do jedzenia. Jednej rzeczy. Bo muszę to podlać do końca. To może być. Ups. Czemu nie? Dobra, energia plus 20. Jeszcze, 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 jeszcze. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Ups. Jeszcze jeden i jeszcze. Okej, podlane wszystko. Idziemy po to, włożymy tutaj w żelazo, czemu nie? Idziemy spać. Lulu, do łóżka. No. I mamy foraging i możemy do forestera wybrać albo gatherer, czyli zbieracza. No dobra, więc co jest lepsze? Szczerze? Forester zwiększa ceny drewna. Możemy wtedy ścinać to drewno i sprzedawać, ale my się nie będziemy tym zajmować. A zbieracz, no to więcej będziemy zbierać z krzaczków. Nie wiem, czy będziemy więcej zbierać z drzew owocowych, czy coś. Ojeju, ojeju, ojeju. Myślę. Gatherer by był lepszą profesją tutaj. Ale ja nie wiem, co jest na 10. poziomie, jeżeli wybiorę Forester.
Muszę się zastanowić. Dobra, słuchajcie, dowiedziałem się, Forester robi to, że jeżeli weźmiemy Forestera, no to albo będziemy mieli do wyboru, że normalne drzewa dropią hardwood, albo co to było? Aha, że syrop z drzew 25% więcej kosztuje, a Gatherer, jeżeli weźmiemy teraz, no to na 10. poziomie będziemy mieli do wyboru, że wszystkie zbierackie rzeczy, które wyzbieramy, będą zawsze z gwiazdką, albo odsłania, gdzie one są do zbierania. Więc chyba weźmiemy Gatherera, bo ja nie będę się bawił drzewami i tak dalej. A chociaż hardwood możemy farmić w innym miejscu, więc nie będzie to problem. To i bierzemy Gatherer. No. Okej. Więc to mamy za sobą. Więcej tego. I zobaczmy, jak tam dzisiaj szczęście nasze. Very happy tutaj. No to byśmy mogli chyba iść do jaskini, do kopalni, tylko najpierw podlejemy. Co mam do podlania, bo tylko te rzeczy mam do podlania tutaj. Czyli kukurydza. A łowić dzisiaj nie będziemy, tylko złoto, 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 żeby powiększyć farmę. To jest najważniejsze teraz. Żeby właśnie to złoto mieć. Jak zrobię miejsce w ekwipunku, dostałem listy. A akcja... Aha. Chodzi o... To jest quest, który będzie zawsze i wszędzie do zrobienia. On nie zniknie. Więc się nie spieszy. Ua. Ze zrobieniem tego. Dobra, to idziemy do kopalni. Do kopalni, do kopalni. Czy wszystko mam? A właśnie, jeszcze muszę chyba zdobyć Summer. Melona jeszcze nie zabrałem. To będzie. Ja jeszcze muszę zdobyć jedną rzecz. Grzybek. Ja mam grzybek. Miałem grzybek. Zostawiłem w tym. No to jak idziemy do kopalni, to po drodze mogę to zrobić. Czemu nie? Więc tak. Melon mamy tutaj. I jeszcze grzybek. Tu grzybka nie ma. Tu może grzybek będzie.
Grzybuś. Grzybka nie ma i tu jest grzybek. Wszystko, nie? Jeszcze to też jest do zadania gdzieś. Te trzy rzeczy chyba. Chcę być pewny, ale chyba tak. Chyba tak. To więc zanosimy tutaj nasze rzeczy. W biuletynie było chyba to Winter Root. Nie jestem pewny. A może to nie było na biuletynie, tylko było w tamtym? A tutaj nie ma. Tam jest kasa, a tam po prawej było złoto do zabrania. Ale i tak potrzebuję Earth Crystal. Nie mam do tego szczęścia. Tutaj będzie. Tutaj zabieramy melona. P, p, p. I dostałem sprinkler. O, przyda się. Tutaj nic, a tutaj też na razie nic. Jeszcze to. Grzybek. Chcę mieć ten most naprawiony, co właśnie Bridge Repair jest, jak zrobię. Te seedy mogą być. To mogę w każdej chwili zrobić. O, jest Winterroot. Czyli potrzebuję jeszcze tego i tego, ale to tylko zimą można zdobyć, chyba że ze sklepu się zdobędzie tego handlarza wędrownego, aby było dobrze zdobyć to jak najszybciej się da. A, bo to jest dosyć fajna rzecz. No i ziewam, nagrywam to o 13 godzinie. Rzadko tak wcześnie. Jeszcze się całkowicie nie obudziłem, więc musicie mi wybaczyć. A wczoraj jak Factory nagrywałem, to w ogóle nie umiałem mówić, bo nagrywałem o 2 w nocy. <laughs> Już mi się spać chciało, ale nagrywałem. Dobra. A wejdźmy na 105 poziom. Zobaczmy, co tu jest. Nic ciekawego. No to cięcie. O, tu już mamy ciekawszy poziom kopalni. To jest 107 piętro. Mamy tutaj slimy, mamy tutaj troszeczkę złota, co jest dziwne. Bo chyba dzisiaj jest ten mój dzień szczęśliwy, ale mimo tego to nic tutaj ciekawego tak poza tym nie ma. No. <clears throat> Tym bardziej, że energia mi się kończy, bo strasznie pechowy ten dzień jest. A nieszczęśliwy, chyba że to szczęście nie ma nic wspólnego z kopalnią, a tylko to był zbieg okoliczności. Fuck! Nie, nie, naprawdę jest pechowy ten dzień.
Bardzo złe rzeczy się tu dzieją. No, drabina. Ale za to, że z racji tego, że jest złoto, to ja tutaj zostanę. Bo normalnie bym już poleciał w dół. Ale dobra. Złoto ważniejsze. Chyba że może mi się uda poziom zdobyć. Diament zawsze dobry. Chyba 1500 golda jest za diament, ale nie jestem pewny. 1000? Albo 1500? Dobra, tu już nic nie ma. Jest wagonik, to może będzie węgiel. Na pewno będzie węgiel. Znaczy wagonik. Tory były. Wagonik to może będzie, ale powinien być. Musi być. Na pewno jest. Fire Quartz. Zły mobek. Solar Essence może być. No widzę wagonik. Dobra. Trochę węgla. No i nic poza tym. Dostałem broń. Lead rod. Czyli ołowianą pałę. Mój miecz jest lepszy, więc będę go chyba go sprzedam. Bo nic innego nie zrobię z nim. Dobra, mamy tutaj 0 drabin, a zostaje, no to jeden poziom zrobię. Kurde. Chyba zabraknie. Ale nie jestem pewny. O, scrolla mam! Trójeczkę. Wow. Naprawdę zadziwiające. Mam pecha do tych scrolli. Może mi się drabina odpali, oby. Raz. Dwa. Proszę, drabina. Jej! No i tutaj mamy nic. Chcę oszczędzać energii, bo tylko jeden poziom mi został. Jak wykopię ten kamienie, to i tak mi się skończy energia, więc Nie mam pojęcia, co zrobić. Przy okazji zginę, nie? Ale co tam? Mam 65, no to 75 będzie z tym kamieniem. Może na styk? Zobaczymy. No to mamy 75 kamieni, no to jeszcze 15. O Jezu. Nie, nie 15, 25. O, drabina. <laughs> Jej, poziom. Wyrzućmy coś. To... I z tego dostajemy Space Boots. Chyba są najlepsze buty. Nie jestem pewny. One mają 4-4. No to są na pewno lepsze od tych. Też sobie sprzedam i niżej mamy już taką tutaj krainę. No i bardzo dużo złota. Znaczy, może nie bardzo dużo, ale dużo. No i kwarcu nie mogę podnieść. A złoto, ile mam złota? 40. No to jest okej. Jeszcze wykopię to i już. Możemy wychodzić. Leave the mine. No, więc w miarę poszło. Dosyć fajnie. Jeszcze tylko pójdę tutaj, sprzedam ten club, znaczy tą maczugę 150 i te buty. Plus batwingi. Plus jeszcze slimy, chociaż nie powinienem. Ale najlepsza broń tutaj teraz to jest Steel Falcon chyba. No z tego co widzę to tak. A z naszych zabić to mamy tutaj prawie zrobione skeletons. Bardzo mało zostało. I tyle. Wracamy na farmę. Tak więc dzień się skończył, orzechy laskowe po drodze znalazłem, więc zarobiłem 202 golda dodatkowo. Malutko. No ale jest okej. O, pada deszcz. Nawet mi to niepotrzebne, że pada deszcz, bo mam sprinklery. No ale zrobimy teraz więcej sprinklerów. Może nie w tym momencie, ale... O, kukurydza. Chociaż może już nie, złota mamy 3, dwie sztabki złota, za mało. Co myślicie? Zrobić te sprinklery tak tutaj 3? Chyba tak. No te, chyba myślę, że dobrym pomysłem będzie. Mamy już jedno drzewo, więc możemy treetapy robić, a treetapy to są takie tapery. To drewna i copper baru wymaga. Niestety. A ja kopru chyba nie mam. Za dużo.
No to tak, żelazo chyba jest potrzebne, to... Właśnie kwarc musimy przetapiać. Da się fire quartz przetopić w ogóle? Tego nie wiem. 2, 3. No to kolejne mamy tutaj te do posadzenia. To jest raz, dwa, trzy. Farma się powiększa. O tak. I posadzimy tutaj to, co mi zostało. Możemy grzybki nawet posadzić. Ale myślę, że nie ma takiej potrzeby. One rosną dosyć długo. Chyba. Posadzimy... Dajmy psu miski. Nie rozumiem, czemu deszcz jest, a pies nie dostaje miski. W ogóle trochę błąd zrobiłem, że tu jest silos, bo mam trudny dostęp do miski psa. I pies musi najpierw wyjść, a teraz mogę wejść. No. Dobra. Więc posadźmy tutaj jam. No czemu nie? Okej. Jest farma powiększona. Jeszcze tutaj musimy zrobić. Ale czy to będzie pasować? Jeżeli tu postawię sprinkler i tak dalej, to potem postawię tu i tu nie pasuje. No to jeden tylko sprinkler pójdzie tu. Nie, trochę tak krzywo jest. No ale cóż. Kukurydzę możemy sprzedać. Mam nadzieję. I pokażę wam teraz, jak pada deszcz, tak? W ogóle jaki jest dzień? F9, F8, F7. O, widzę. Dobra, pokażę wam. Aha, błyskawice mogą zniszczyć to drzewo. Więc to jest dosyć niefajne. Bym musiał zrobić coś, czego nie mogę robić. No cóż. Ale pokażę wam, gdzie można farmić hardwood. Mam teraz okazję. Mogę iść też do kopalni, ale hardwood i tak muszę zdobyć. Zresztą wszyscy już wiecie o tym, gdzie to można farmić, ale i tak pokażę. Dla tych 5%, co nie wie. Idziemy tutaj w mieście w dół. Bo tak ładnie w dół. Możemy zanieść te artefakty do muzeum.
Idziemy cały czas w dół. I w dół. I teraz w lewo znaczy się. <laughs> I w lewo dalej. I jeszcze bardziej w lewo. I jeszcze w lewo. I jeszcze trochę w lewo. O, grzyby. Jej. Muszę plecak powiększyć sobie. Ile to kosztowało? 10 tysięcy chyba. Albo 20 tysięcy. Krzaki. Złe krzaki. I tutaj, jak macie ulepszonego akca, to możecie sobie to rozwalić. I tutaj możecie farmić hardwood. Jak tylko i też grzyby, i możecie niszczyć te pnie, one się respią. I to jest tak naprawdę jeden z chyba z najlepszych sposobów na to. Nie jestem pewny, ale za moich czasów, jak w to grałem na początku, to tak. Może teraz jest jeszcze... Czemu ja powiedziałem za moich czasów? No są tylko 4 pnie i możemy tutaj też łowić. Tu są też te. Jest jakiś posąg, do którego... No nie wiem za bardzo, co z nim się robi. Wyrzucić coś mamy? Nie. No jeszcze tu widzę pnie. Może to jest jakieś ukryte przejście? Bo te pnie by tak nie były, tak po prostu. O! Przeszedłem. Tu jest przejście. Dobra. No to tniemy. Nie zdziwiłbym się, gdyby tu był jakiś sekret, ale... Tu też jest przejście? Nie. Ej, gdzie ja jestem? Nie mogę się ruszyć. The fuck? O, jest. Chyba tam coś jest. Fuck. O. Nie. Nie ma nic. Okej. To idziemy. W ogóle mały slime się zrobił, what the fuck. I tutaj już nic nie ma.
Walka o życie, o przetrwanie. Dobra, idziemy do domku. Możemy też tam iść dołem tutaj, ale ja tu nie <laughs> za bardzo nie chciałem iść, ponieważ tu jest syf! Bardzo duży syf. Więc nie wiem w ogóle, czy mi się uda przejść. Udało się. Dobra, to by był wtedy koniec tego dnia, bo wszystko tu zrobiłem. Nie idziemy do kopalni ani nic. Schowamy tylko grzyby. Grzyby to i te grzyby. I koniec dnia. Jeszcze złoto oczywiście przepalamy. Zawsze. I koniec dnia. Meteorytycznie spadł. O, 2000 golda, może być. I teraz mamy dżem. I nic nie wyrosło. Sprinklery takie fajne. Dobra, tak więc to było na tyle. Komentujcie, subskrybujcie, ja się z wami żegnam i do zobaczenia. Na razie, trzymajcie się, pa pa! Pa pa!